Ja własnym dzieciom właśnie gdzieś tam cały czas pokazuję, że warto, nie? Moje dzieciaki są nieśmiałe, więc <laughs> i gdzieś tam boją się tego wszystkiego, Boże, tej dorosłości, tego wszystkiego, one się strasznie boją, a ja staram się im pokazać, że warto po prostu walczyć o swoje, iść do przodu małymi krokami, ale zdobywać to, bo się da, tak? 4 lata nie mogłam zajść w ciążę, później super, wow, trójka prawie że od razu. Wielkie szczęście, które no tak jak napisałam, nie trwało długo, bo zaledwie kilka lat, jak właśnie okazało się, że muszę sobie radzić ze wszystkim sama. I ukończyłam szkołę na kierunku opiekun medyczny, myśląc, że w przyszłości, niedalekiej przyszłości wówczas, będę mogła pracować w szpitalu. Niestety, jak się okazało, praca, którą mogłabym wówczas podjąć, była zmianowa i po 12 godzin. Więc nie było to dla mnie możliwe wówczas. Jak już moje dzieci trochę podrosły i były już na tyle samodzielne, że mogły zostawać same w domu z kluczem na szyi, oczywiście z ogromnym ciężarem w moim sercu, znalazłam pracę jako pomoc nauczyciela. I tak właśnie w ogóle były pierwsze kroki w szkole. Tam, pracując, podjęłam studia. Gdzieś tam spotkałam właśnie fajne osoby, które mówiły: super, super, ty się nadajesz, ty idź na studia, na pewno sobie poradzisz, masz fajne podejście do dzieci, dzieci ciebie lubią. No więc gdzieś tam posłuchałam. Wtedy podjęłam pracę w przedszkolu. W przedszkolu z dziećmi autystycznymi. W międzyczasie zrobiłam właśnie studia podyplomowe oligofrenopedagogikę. Ale postanowiłam jeszcze coś w swoim życiu zmienić i znalazłam się tu, gdzie jestem teraz. Jest to szkoła podstawowa numer 13 w Grudziądzu. Jest to szkoła specjalna i tutaj pracuję z dziećmi ze specjalnymi potrzebami. Ukończyłam kolejne studia podyplomowe. Moja decyzja była bardzo dojrzała, co chcę robić. Bo ja poniekąd w swoim życiu pracowałam i w sklepie jako sprzedawca, i gdzieś na kuchni jako pomoc kuchenna, więc próbowałam różnych rzeczy. Próbowałam otworzyć własną działalność gospodarczą, na produkcję mebli na przykład, która nie wyszła. Gdzieś sprzedawanie ubrań.
Nie wyszło, więc kilka rzeczy gdzieś tam się człowiek próbował. Próbowałam sklep warzywny otworzyć, który też nie wyszedł. I cały czas szukałam, ale brakowało mi właśnie w tym wszystkim, znaczy zawsze chciałam pracować z ludźmi, zawsze. Tylko jeszcze nie wiedziałam, w jakim charakterze. A życie po prostu no, poprowadziło mnie w idealną stronę, gdzie ja się czuję naprawdę wspaniale. Ja własnym dzieciom właśnie gdzieś tam cały czas pokazuję, że warto, nie? Moje dzieciaki są nieśmiałe, więc <laughs> i gdzieś tam boją się tego wszystkiego, Boże, tej dorosłości, tego wszystkiego, one się strasznie boją, a ja staram się im pokazać, że warto po prostu walczyć o swoje, iść do przodu małymi krokami, ale zdobywać to, bo się da, tak? Elwira Brzeska, dumna z siebie.